I got that adrenaline momentum, in 'em, got momentum, never gonna slow up and I'm ready to snap any momentum, thinking it's time.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.
No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Niko. Dzisiaj postanowiłem dla Was zrobić poradnik na temat tego, jak się uporać z czarnym ekranem przy nagrywaniu różnych scen bądź obrazu gier za pomocą O B S Studio. Nieraz wiele czasu sam tak jakby musiałem tracić, żeby się uporać z tym właśnie problemem. Także chciałem Wam zaprezentować kilka możliwych sposobów, które mogą Wam pomóc. I tak jeden, znaczy sposób jeden, niby banalny się wydaje, ale no niektórzy po prostu nie mają jeszcze doświadczenia na początku z O B S Studio i tak jakby nie zaznaczają tej, tego oczka przy tak jakby scenie i to jest tak jakby podstawowy błąd, ponieważ no jeśli się tego nie zaznaczy, no to no to widzimy czarny ekran i nic, znaczy słychać może głos, ale nie widać ekranu, gdy nagrywamy daną scenę. Też, także sposób drugi to jest tak jakby zła wersja użytego O B S-a w, w stosunku do naszego systemu Windows. Mamy system trzydziestodwubitowy, sześćdziesięcioczterobitowy i po prostu jeśli użyjemy O B S-a trzydziestodwubitowego w stosunku do naszego sześćdziesięcioczterobitowego systemu, no to może też dawać taki właśnie efekt. No można spróbo-, popróbować jednego i drugiego sposobu, czy, czy Wam to pomoże. Także sposób trzeci,
Jakby, no to.
reinstalacja programu O B S Studio. Czwarty sposób rozwiązania czarnego ekranu to jest tak jakby odpalenie O B S-a z uprawnieniami administratora. Na przykład w tym przypadku udało mi się ten problem rozwiązać, także wchodzimy na przykład w start albo najeżdżamy tam na ikonę O B S-a na pulpicie. Dajemy prawy przycisk myszy i tu z właściwości musimy wybrać zgodność w zakład, znaczy no, We właściwościach O B S-a zakładkę zgodność. Tutaj musimy zaznaczyć to okienko poziom uprawnień. Uruchom ten program jako administrator. Tak na przykład jest w Windows siedem, bo takiego używam. Ale podobnie pewnie jest Windows dziesięć, także... Hmm. I sposób piąty to jest to jakby odpalenie O B S-a na karcie graficznej zintegrowanej albo dedyk-, dedykowanej o wysokiej rozdziel-, rozdzielczości, na przykład Nvidia. I około dziewięćdziesiąt procent laptopów posiada jakby dwie karty graficzne, jedna w, tak jakby zintegrowana i dedykowana. I u mnie ten problem również udało mi się rozwiązać przez właśnie wejście w ustawienia karty graficznej i zamianę tam ze zintegrowanej na dedykowaną. Także no, musimy na przykład w przypadku Windowsa siedem wejść tutaj w panel sterowania Nvidia, czyli sobie w to wchodzimy. No i mamy ustawienia, czy dwie zakładki ustawienia programu musimy wybrać i najeżdżamy właśnie tutaj, musimy też wybrać Open Broadcast, czyli O B S. I trzeba zaznaczyć, wybierz preferowany prof-, procesor graficzny dla tego programu. I można tutaj wybrać pomiędzy procesor Nvidia albo zintegrowana karta, jest jeszcze jakaś trzecia opcja, ale tego raczej nie używałem. No generalnie trzeba popróbować albo zintegrowaną użyć, albo właśnie dedykowaną. I to u mnie zadziałało w przypadku nagrywania obrazu niektórych gier. Na przykład mogę wam to zademonstrować. Na przykład tu sobie uruchomimy grę. Dobra. No i teraz nie przechwytuje mi tak obrazu gry. Muszę zaznaczyć to oko. Najlepiej jeszcze wejść właśnie w te ustawienia jakby grafiki. Znaleźć tą moją grę, procesor Nvidia o dużej wydajności. To tu muszę mieć to samo.
I dalej nie widzę tego, tak? I co teraz? Tu jeszcze można spróbować wybr- wybrać konkretne okno. I proszę bardzo, od razu przechwytujemy. Ale jeśli zamienimy to na na przykład zintegrowaną kartę graficzną, no to już może nie być tak kolorowo. No na przykład wyłączę to, włączę. No teraz w przypadku zadziałało, ale jakbym pewnie wyłączył ten program i włączył go jeszcze raz, to no spróbujmy, no. Czasem działa, czasem nie działa, no. No teraz na przykład nie działa, bo jest zintegrowana karta graficzna. No musicie się tym pobawić i popróbować te opcje, także... Yy. Ok, sposób yy, szósty. Yy. To trzeba tak jakby najechać na scenę w O B S-ie prawym przyciskiem myszy. No, na przykład przechwytywanie obrazu. I tutaj mamy mm, przekształcenie obrazu, dopasuj do ekranu. No też może zadziałać. A jeśli to te wszystkie sposoby u Was zawiodą, no to trzeba będzie się wtedy zgłosić do administratorów O B S-a z tym problemem, że może oni Wam coś tutaj mogą pomóc, tak żeby to zrobić też właśnie, no to trzeba tak jakby pliki dziennika wejść w pomoc, pliki dziennika, wyślij ostatni plik dziennika. Tutaj się tak jakby skopiuj ten adres U R L i później wkleić im to tak jakby w forum pomocy O B S-a.
I generalnie trzeba czekać na odpowiedź od nich. Jeśli Wam te sposoby wszystkie moje tutaj zaprezentowane, któryś z nich po-, pomoże, to dajcie łapę w górę, dajcie subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Jeśli dacie jeszcze dzwoneczek, to będziecie na wszystki-, ze wszystkimi tak jakby nowościami na bieżąco pojawiającymi się na moim kanale. Także dziękuję Wam za oglądanie tego poradnika i mam nadzieję, że Wam to pomoże jakoś. Także trzymajcie się, cześć.